Wokół psychoterapii poznawczo-behawioralnej krąży wiele założeń i mitów, które rozwieje nam dzisiaj pan Tomasz Hormański, psychoterapeuta poznawczo-behawioralny z Centrum CBT Lublin.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak pan sądzi, co może skłaniać ludzi do wyboru CBT jako nurtu psychoterapii?
Myślę, że przede wszystkim co może skłaniać, to takie szerokie patrzenie na trudność, z którą przychodzi człowiek i na dosyć dobrze udokumentowaną skuteczność technik terapeutycznych, którymi się terapia poznawczo-behawioralna posługuje. To może są takie dwa główne założenia.
Mhm. Czego najczęściej oczekują pacjenci rozpoczynający terapię poznawczo-behawioralną?
Myślę, że pacjenci oczekują ulżenia sobie w cierpieniu, które przeżywają, i temu też służy terapia jako taka, niezależnie od tego, czy to jest nurt poznawczo-behawioralny, czy to jest jakiś inny nurt. Terapia służy temu, żeby w jakiś sposób zająć się tym cierpieniem człowieka, który przychodzi na psychoterapię.
Mhm. Jakie są najczęstsze mity związane z tym nurtem psychoterapii?
Jeżeli chodzi o terapię poznawczo-behawioralną, to takim najczęstszym mitem jest to, że to jest taka terapia krótkoterminowa, że ilość tych sesji jest taka, powiedzmy sobie, że szybko załatwimy swoją trudność, czy jakiś swój problem. Bo można powiedzieć, że terapia poznawczo-behawioralna pracuje, znaczy w terapii poznawczo-behawioralnej pracujemy nad jakimiś określonymi celami, które ustalimy, i to pojęcie krótko czy długo to jest w zależności od tego, jaka to jest trudność, jak długo człowiek z tą trudnością żyje, tak? Więc tutaj powiedzenie, że to jest krótkie, nie wiem, będzie 6 tygodni i ta trudność minie, no jest nie do końca prawdziwe. Ustalamy tą długość zawsze w oparciu o kontrakt terapeutyczny, o to, co ustalamy już z pacjentem na sesji. Kolejnym mitem to jest takie przekonanie, że terapia poznawczo-behawioralna zajmuje się łagodzeniem objawów. Też myślę sobie, że to nie jest do końca tak. Oczywiście, że w jakiś sposób w terapii chodzi o to, żeby ten objaw był, żeby ten objaw się zmniejszył, czy żeby to cierpienie się zmniejszyło, ale kluczem jest zrozumienie, co jest przyczyną tego objawu. Czyli my w terapii poznawczo-behawioralnej próbujemy zrozumieć, co jest przyczyną powstawania cierpienia i co tutaj ustalamy dalej, tworzymy jakiś plan terapii i I razem z pacjentem, jak już rozumiemy, co jest przyczyną tego, że tak się dzieje, jak jest, no to w dalszym ciągu wypracowujemy tak, co zrobić i przez to, co zrobić, czyli tą część behawioralną, często dochodzimy do jakiegoś rozwiązania. Ale na pewno nie chodzi tutaj o to, żeby zająć się tylko objawem, nie szukając czy nie znając przyczyny. Często jest taki mit, że terapia poznawczo-behawioralna jest taką terapią po wierzchu, taką, że nas nie interesuje to, co było. No nie do końca tak jest. No, być może zajmujemy się bardziej tym tu i teraz, ale w odniesieniu do tego również, do przyczyny powstania tego, co jest teraz.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.